Niedługo rozpocznie się modernizacja boiska "Orlik", który jest położony w Parku Jordanowskim. Mateusz Kutrzeba, burmistrz Dębicy, podpisał umowę z wykonawcą, lokalną firmą Grześki, na realizację tego zadania. Projekt obejmuje szereg istotnych prac, które znacząco podniosą jakość i funkcjonalność boiska.
W ramach tych robót zostanie wymieniona murawa, zostanie wymieniona podmurówka pod tą murawą, zostanie zainstalowane nowoczesne LEDowe oświetlenie oraz zostaną wymienione bramki. Firma, która wygrała przetarg, to nasza lokalna firma Grześki, z czego się bardzo cieszę, że, że te środki również zostaną tutaj u lokalnych przedsiębiorców.
Miasto Dębica otrzymało dofinansowanie w wysokości dwustu czterech tysięcy złotych. Całkowity koszt realizacji inwestycji wynosi ponad pięćset czterdzieści tysięcy.
Ten obiekt już ma paręnaście lat i on jest bardzo mocno wykorzystywany przez kluby sportowe, przez mieszkańców. Od rana do wieczora tutaj się odbywają te mecze, treningi, także najwyższy czas, żebyśmy go wyremontowali, bo jak jak widzimy, jest już dosyć, dosyć zniszczony. Także fajnie, super, że następny obiekt modernizujemy w mieście Dębicy. Jeszcze mamy dużo tych obiektów do zrobienia, ale po kolei, po kolei, bardzo dobrze, bardzo dobra inwestycja.
Bardzo nas cieszy, że Orlik w Parku Jordanowskim w końcu doczekał się remontu nawierzchni. E, nawierzchnia praktycznie jest niezmieniona od dwa tysiące ósmego roku, czyli od momentu, kiedy ten Orlik był otwarty, dokładnie listopad dwa tysiące ósmego. E, jest zniszczona, wytarta, nie nadająca się do użytku i bardzo nas cieszy, że dzięki temu remontowi komfort użytkowania tego obiektu się znacząco zwiększy. Również bezpieczeństwo tych osób, które tutaj korzystają, bo nowa nawierzchnia powoduje większą amortyzację i został, została wybrana również trawa dostosowana do, do wszelkich wymogów ze specjalną podbudową, która też ma wpływać korzystnie na, na stawy kolanowe zawodników, którzy biorą udział tutaj w tych zajęciach.
Nowa nawierzchnia i wyposażenie boiska poprawią komfort użytkowania obiektu, co zachęci młodzież do aktywnego spędzania czasu oraz angażowania się w lokalne inicjatywy sportowe. Działania te mają również na celu wspieranie sportowców i promowanie zdrowego trybu życia. Obiekt zostanie oddany do użytku mieszkańców w połowie września tego roku.